Że jeżeli ruski, ruski żołnierz przyjdzie, postawi stopę na polskiej ziemi, żeby mordować Polaków i gwałcić Polki, to zostanie mu odstrzelony łeb.
Tobiasz Bocheński.
pięćset kilometrów stąd wojska Putina mordują kobiety, dzieci, starców, ludzi. A wy się ekscytujecie faktem, że polski generał powiedział, że może być wojna, biorąc pod uwagę, że Putin chce podbi- podbijać Europę Środkową.
Nie, że będzie za dwa, trzy lata. Nie.
Pamiętajmy, i tutaj się zgodzę z panią poseł, że pan generał zdawał sobie sprawę, zakładam, że mówi nie tylko do tych słuchaczy. Ja ma, zakładam, że on mówił do ruskich generałów i mnie to odpowiada, żeby polski generał informował ruskich generałów, że jeżeli rosyjski żołnierz postawi stopę i przyjdzie, teraz może mogę coś powiedzieć, że jeżeli ruski, ruski żołnierz przyjdzie, postawi stopę na polskiej ziemi, żeby mordować Polaków i gwałcić Polki, to zostanie mu odstrzelony łeb.
Nie takimi sposobami. Nie. Mamy cywilną kontrolę nad wojskiem, przypominam.
I mnie odpowiada tego rodzaju retoryka polskiego oficera. I to, co powiedział pan Kobosko. Pan generał, pan generał jest ekspertem od wojskowości i strategii.
Plus dziura Błaszczaka też panu odpowiadała. A my działamy, nie mówimy.
Zatem jest odwrotnie. Politycy mają słuchać tego, co pan generał jako ekspert mówi, a nie mają mu mówić, co ma on
A mamy
Ale, ale jeszcze
wolno mu
cywilną
nie żyjemy w
powiedzieć.
kontrolę.
dyktaturze wojskowej, prawda?
Właśnie. To nie
Jeszcze nie.
A to chyba, to chyba
jest junta.
Jeszcze żyjemy w
Chyba
wykład na,
demokracji.
macie jakiś...
wy chyba, chyba wykład na Akademii Wojsk Lądowych nie jest dyktaturą.
W dyktaturze wojskowej nie żyjemy, proszę państwa, ale w dyktaturze ramówkowej na pewno.